Kiedy wyobrażasz sobie szczęśliwą rodzinę, to w jakiej scenerii? Dom, duży ogród, dzieci biegające boso po trawie, grające w piłkę, świeże poziomki zrywane prosto z krzaczka? A może miasto? Miejsce, gdzie dużo się dzieje, jest dużo wydarzeń, pikniki, muzea, teatry dla dzieci. Oczywiście nie ma jednej, jedynej słusznej odpowiedzi. Są tacy, którzy świetnie będą się czuli właśnie w tej pierwszej scenerii, ale są też tacy, którzy doskonale czują się w mieście i właśnie miasto wybierają jako miejsce do życia, miejsce do mieszkania ze swoją rodziną. I taką osobą jest Daria Panek-Płókarz, moja dzisiejsza gościni, autorka książki Żyj lokalnie. Dlaczego warto mieszkać z rodziną w mieście. Taką osobą jest też prowadząca ten podcast, <laughs> ponieważ również wybraliśmy miasto jako miejsce naszego zamieszkania. Z Darią spotykamy się dzisiaj, za tydzień, za 2 tygodnie i za 3 tygodnie. Przez te 4 tygodnie będziemy rozmawiać o tym, jak szukać przyrody w mieście, jak przeżyć wyjście do teatru z dzieckiem, gdzie zjeść, ale też o tym, co w mieście jako takim może być fascynującego i ciekawego dla dzieci. No i przede wszystkim będziemy rozmawiać o książce. I już teraz zachęcam Cię do zapoznania się z nią na stronie niespieszne.pl/żyj lokalnie. Cześć, nazywam się Ania Komorowska, a to jest podcast, któremu patronuje wydawnictwo Nieśpieszne. Rozmawiamy o edukacji, wychowaniu, przyszłości i przestrzeni. Tematy te znajdziesz również w książkach, które wydajemy. Zapraszam na niespieszne.pl. Wielkimi krokami zbliża się premiera Twojej książki. <laughs> Jak się z tym czujesz?
Radość miesza się ze strachem, boję się pierwszych ocen, pierwszych reakcji, tym bardziej, że tak naprawdę do tej pory niewiele osób mogło ją przeczytać, bo przeczytałaś ją ty, twoje najbliższe otoczenie, przeczytał ją w niewielu fragmentach mój mąż i poza tym chyba nikt. Jeszcze poznańskie wydawnictwo miejskie, które będzie pisać o tej książce, no to tam stamtąd dziewczyna też ją przeczytała, natomiast nikt więcej.
Radość zmieszana ze strachem jest to jak najbardziej <laughs> naturalna reakcja i w zupełności zrozumiana. Napisałeś książkę o mieście, o tym, dlaczego warto mieszkać z rodziną w mieście. Nie wiem, czy ci opowiadałam, chyba ci nie opowiadałam. Nasza wspólna znajoma, wiedząc, że piszesz książkę, jak dowiedziała się, że piszesz o mieście, powiedziała: naprawdę? A myślałam, że Daria pisze o przyrodzie. <laughs> Więc nie wiem, czy wiesz, ale jesteś uważana za osobę, która pisze, mówi o przyrodzie, zachęca do przebywania na łonie natury. Dlatego dzisiejsza rozmowa, pierwsza z 4, chciałabym, żebyśmy poświęciły, no właśnie, będziemy rozmawiać o mieście, ale troszkę od takiej nietypowej strony, czyli od tej dzikiej strony.
Skoro tak lubisz przebywać w przyrodzie, że aż niektórzy myślą, że piszesz książkę o przyrodzie, to dlaczego u licha zamieszkałaś w mieście?
Dlatego, że lubię przyrodę. <laughs> Nie ma lepszego sposobu, żeby ją chronić. Gdybyśmy wszyscy wynieśli się poza miasto, to nie byłoby dokąd jeździć, prawda? Jeżeli chcemy korzystać z przyrody, widzieć ją w takiej niezmienionej formie, to powinniśmy mieszkać w mieście. I jest to takie podejście, które jest promowane, to zagęszczanie, życie w miejskiej tkance, ta koncepcja miasta 15-minutowego, to żeby właśnie żyć lokalnie, <laughs> zgodnie z tytułem mojej książki. Mieszkanie w mieście nie oznacza tego, że się odcinamy od tej natury, no bo z jednej strony możemy jej doświadczać również w mieście, chodząc na przykład na nieużytki, a z drugiej strony możemy też organizować sobie mikrowyprawy i to wtedy właśnie być z rodziną, doświadczać tej przyrody, widzieć ją, brudzić się, <laughs> tak jak to robimy z dziećmi. Natomiast na co dzień, kiedy dopada nas rutyna, dzieci chodzą do placówek, chodzimy do pracy, no to jednak warto mieszkać w mieście. I ja zawsze chciałam mieszkać w mieście, pomimo tego, że w dzieciństwie mieszkałam w lesie przez pierwsze <laughs> lata mojego życia i później, kiedy byłam starsza, jako nastolatka mieszkałam na przedmieściach i bardzo mi to doskwierało. Pomimo tego, że mieszkaliśmy w otoczeniu przyrody, chodziłam na wylewki, na łyżwy, polowałam na jaszczurki, grzebałam w żwirze, szukając jakichś skamieniałości. To jednak zawsze pragnęłam mieszkać w mieście, ciągnęło mnie do kultury, do koncertów, do lokali, więc jest to dla mnie bardzo istotne, ale to też nie jest tak, że zrezygnowałam z przyrody, co potwierdza <laughs> moja działalność na blogu, więc dla mnie zarówno ta kultura, to życie w mieście, no to mnie bardzo inspiruje, napędza, natomiast kiedy jestem tym trochę zmęczona, kiedy chcę od tego odpocząć, no to wyruszamy na mikrowyprawę.
I gdzie najczęściej ruszacie?
Mamy <laughs> wiele ulubionych miejsc. Takim naszym ukochanym miejscem jest na przykład Kociałkowa Górka, którą odkryliśmy w okresie pandemii. To wtedy tak zdziczeliśmy najmocniej. To wtedy otworzyliśmy się na to, żeby schodzić z utartych szlaków. Przekonaliśmy się, jakie bogactwo kryje się w przyrodzie, która znajduje się w sąsiedztwie rzek. Bardzo lubimy dopływy Warty i kiedy wybuchła pandemia, była to wczesna wiosna i był to okres, kiedy te obszary w ogóle można było eksplorować, bo później, kiedy ta zieleń wybucha, no to są one trudno dostępne i do tych rzek nie można dotrzeć. Natomiast kiedy jest wczesna wiosna, no to na przykład ta Kociałkowa Górka jest łatwiej dostępna i tam jest też takie stare grodzisko. <laughs> No jest to niesamowite miejsce, które kochamy, często wybieramy się tam z woderami, płynie tam rzeka Cybina i dzieci budują jakieś tamy, wchodzą w błoto, rozbijamy takie mini obozowisko, mamy hamaki, spędzamy tam niemal cały dzień i lubimy ją odwiedzać o różnych porach roku.
Mhm.
Ten teren jest bardzo pofalowany.
Kiedyś spotkaliśmy, właśnie w tym okresie najcięższych obostrzeń, spotkaliśmy osoby, które nocowały tam przy takim szałasie i bardzo nas zachęcały do tego, żeby przyłączyć się do nich, żeby posiedzieć wspólnie przy ognisku, ale byliśmy tak wtedy przerażeni pandemią, że się na to nie zdecydowaliśmy i do tej pory tego bardzo żałuję.
A w samym mieście, jeżeli macie trochę mniej czasu, macie jakieś takie patenty, gdzie szukać przyrody w mieście?
Mamy to szczęście, że zamieszkaliśmy w pobliżu takiego zabytkowego parku, Parku Wilsona, <laughs> wiem, że go znasz i też bardzo lubisz. I Park Wilsona wyróżnia się tym, że można tam znaleźć wiele głazów, na które <laughs> można się wspinać. Jest taki wodospad zabytkowy, a na który wspinać akurat się nie można, choć bardzo do tego prowokuje i zawsze z ciężkim sercem muszę mówić dzieciom, żeby jednak nie wchodziły, bo tabliczki i zabytek, ale przychodzi mi to z trudem. Więc na pewno Park Wilsona. Później często kontynuujemy spacer i idziemy do Parku Kasprowicza. Jest tam bardzo duża górka na przykład, która prowokuje do biegania. Jest to też przestrzeń, gdzie można jeździć na rolkach. Mój mąż również zdzierał tam kolana, kiedy był chłopcem. No i w Parku Kasprowicza oczywiście znajduje się też ogród społeczny kolektywu Kąpielisko, a na jego tyłach nieużytki, które moje dzieci chętnie odwiedzają. Jest to przestrzeń, która prowokuje do swobodnej zabawy. Można tę przestrzeń przekształcać. I kiedyś spotkaliśmy tam chłopca, z którym Gucio chodził do przedszkola i potem jak kiedyś pokazałam im to miejsce, to oni odwiedzali je znacznie częściej niż my i budowali tam własną bazę z dziadkiem. Byli też tam chłopcy, którzy mieli jakiś tam swój temat, jakąś swoją zabawę sobie wymyślili. Gucio bardzo chciał do niej dołączyć, ale no, to był ich zamknięty świat, <laughs> do którego nie chcieli wpuścić sześciolatka. Ale Gucio bardzo nad tym ubolewał i bardzo zazdrościł im tego, że bawili się tam sami, bez nadzoru.
Jeżeli ktoś mieszka w Poznaniu i chce odkryć jakieś nowe miejsca, no to jakby sprawa jest prosta, wchodzi na blog Poznańska Spacerówka <laughs> i wyszukuje fantastyczne miejsca.
<laughs>
A gdzie inspiracji szuka Poznańska Spacerówka?
Tych inspiracji jest naprawdę wiele. Po pierwsze, można ich szukać u moich czytelników. Ludzie są naprawdę bardzo chętni do tego, żeby dzielić się swoją wiedzą, żeby mi polecać lokalizacje jakieś nowe, żeby pokazać, co znajduje się w ich bliskim sąsiedztwie. I też często trafiają do mnie takie głosy, kiedy piszę o danym miejscu, to ludzie cieszą się, a ja mieszkam <laughs> w pobliżu, ale fajnie, że nas odwiedziliście i że wskazaliście to miejsce jako warte odwiedzenia. Inspiracji też szukamy u rodziny, dlatego warto pokazać, co nas interesuje, bo wtedy można stać się takim hubem. <laughs> To do ciebie trafiają potem te informacje. Ludzie wiedzą, że tego rodzaju informacje cię interesują, więc dzielą się nimi. Jeżeli dociera do nich sygnał o tym, że otwiera się na przykład nowy pump track albo jakieś miejsce jest szczególnie atrakcyjne przyrodniczo, no to takie informacje potem do mnie trafiają i one spływają na przykład od moich przyjaciół, od rodziny. Dzięki temu, że lubimy spędzać czas w naturze i to pokazujemy, to zdarza się nam być też zapraszanym <laughs> po prostu przez znajomych. Nagle się okazuje, że ktoś ma jakąś super działkę w lesie I zaprasza nas na wspólne ognisko, albo zapraszają nas na rajd.
Mhm.
Nie zawsze występujemy wtedy w roli organizatora czy osoby, która znalazła jakąś informację, tylko po prostu ludzie się z nami tymi informacjami dzielą i cudownie, że chcą z nami spędzać w ten sposób czas.
Mhm. Jednym z pomysłów jest też korzystanie z pomocy osób, które organizują różne wydarzenia, bo z tego co wiem też bywacie czy na warsztatach, czy na jakichś spotkaniach, które się dzieją w przyrodzie, prawda?
Oczywiście. Mhm. Oczywiście, co tydzień w weekendy wyszukuję informacje na temat wydarzeń organizowanych w Poznaniu i okolicach dla rodzin, ale nie tylko, bo jakby obszar naszych zainteresowań jest szerszy. Organizatorzy nie zawsze zdają sobie sprawę z tego, że ich oferta może trafiać również do dzieci. I kiedy publikuję informacje właśnie to poniedziałki, to jest tak, że czasem nie otrzymuję jakiejś dużej ilości lajków i wtedy pojawia się w mojej głowie taka myśl, Boże, ja spędzam po prostu całą niedzielę na wyszukiwaniu informacji o tym, co dzieje się w Poznaniu. Muszę to wszystko zebrać, opublikować, dobrać grafiki, etc. Ale ostatecznie samo to, że dysponuję tą wiedzą, jest dla mnie źródłem ogromnej satysfakcji. Po prostu wiem, co się dzieje w moim mieście i wtedy mogę świadomie z tej oferty korzystać i cieszę się, że jestem w stanie też wskazać wiele bezpłatnych wydarzeń, bo często tak jest, że rodziny mówią o tym, że po prostu nie stać ich na to, żeby wybrać się na jakieś wydarzenie albo że nie mają czasu.
Mhm.
Więc taki plan zajęć, który publikuję w poniedziałki, z jednej strony potrafi mi się łatwiej zorganizować w gąszczu informacji, poza tym staram się go aktualizować, więc to nie jest tak, że ten plan zajęć jest opublikowany tylko raz, tylko jeżeli natrafiam na jakieś wydarzenie w międzyczasie, to staram się je też dorzucać. Więc z jednej strony mają zebrane to w jednym miejscu, ułożone chronologicznie względem dni tygodnia, a z drugiej strony mogą też znaleźć dla siebie wydarzenia, które są bezpłatne i wtedy odchodzi ten czynnik, to wytłumaczenie, że oferta kulturalna miasta jest zbyt droga i dlatego z niej nie korzystamy.
Skoro już doszliśmy do oferty kulturalnej, to zapowiem naszą kolejną rozmowę. Za tydzień porozmawiamy o tym, jak z dziećmi wyjść do teatru i przeżyć. <laughs> Także dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia w przyszły piątek.
<laughs> Do usłyszenia.
Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Jeśli chcesz być na bieżąco z nowymi odcinkami podcastu, zasubskrybuj go w swojej ulubionej aplikacji. A jeśli chcesz otrzymywać informacje o wydawanych przez nas książkach, zapisz się na newsletter na niespieszne.pl/newsletter.